Karkonosze to najwyższe pasmo górskie w południowo-zachodniej Polsce. Surowy klimat niespotykany jest na podobnych wysokościach w innych pasmach górskich. To właśnie tutaj wykształciły się niemal wszystkie piętra klimatyczne i roślinne charakterystyczne dla gór wysokich. Różnorodność flory i fauny, a także zapierające dech w piersiach widoki co roku przyciągają w Karkonosze miliony turystów, a górująca nad szczytami Śnieżka jest punktem obowiązkowym górskich wędrówek. To właśnie u podnóża tych niezwykłych gór rozciąga się Kotlina Jeleniogórska, w której znaleźć można miejsca ważne dla dziedzictwa kulturowego nie tylko Polski, ale i Europy. Miejsce to bardzo często nazywane Śląskim Elizjum i nie ma się co dziwić, to właśnie tutaj znajduje się więcej zamków i pałaców niż w Dolinie Loary. A jak dodamy do tego kilkusetletnie założenia parkowe, to już wiadomo, że mamy do czynienia z unikalnym regionem. trzydzieści zabytkowych rezydencji skupionych jest zaledwie na stu kilometrach kwadratowych, a jedenaście pałaców wpisano na listę pomników historii. Dolina Zamków i Pałaców to tylko niewielka część tego, czym pochwalić się może powiat jeleniogórski. Kurorty takie jak Szklarska Poręba czy Karpacz, a także gminy Podgórzyn, Mysłakowice, Kowary, Jeżów Sudecki, Piechowice, Stara Kamienica czy Janowice Wielkie oferują turystom szeroki wachlarz atrakcji, w tym kulturalnych, nastawionych na propagowanie historii regionu.
Karkonosze i Góry Izerskie to mekka sportowców zarówno tych wyczynowych, jak i amatorów. To właśnie tutaj nieprzerwanie od kilkudziesięciu lat odbywa się zimowy bieg Piastów. Impreza, która przyciąga na Polanę Jakuszycką biegaczy z całego świata. Unikalny mikroklimat, ponad sześćdziesiąt kilometrów dobrze przygotowanych tras. To sprawia, że jest to najlepsze miejsce do rozpoczęcia przygody ze sportem. W Karkonoszach i Górach Izerskich chętnie trenują także biegacze czy rowerzyści. Niezwykle trudne maratony biegowe przyciągają jak magnes. Rudawy Janowickie to kultowe już miejsce do uprawiania wspinaczki skałkowej, a to dopiero początek aktywności sportowych, jakie można uprawiać w powiecie jeleniogórskim. Powiat jeleniogórski to wyjątkowy region na mapie Polski. To miejsce, do którego chce się wracać. Jedno jest pewne, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Tak więc zapraszamy w Karkonosze.